Świecę. Jak tęskniłem, to wy nawet nie wiecie, jak ja tęskniłem za wami. Dzień bez was to dzień stracony dla mnie jest. Jak tym zajebanym blikiem zapłacić? Jesteś taki bogacz, że ty blikiem chcesz płacić? Dzięki za gościu ten. Już ci daję, jak blikiem zapłacić, czekaj. Yy, już ci mordo daję. Ty, może nie róbcie takich ekscesów, bo jeszcze dzisiaj będę tutaj biegał tym harem. PogChamp jest Facebook. Macie linka normalnie w tym, to patrzcie tu, jeszcze wam do blika dam, do wszystkich wam dam, normalnie. To dzisiaj chyba będę biegał, kurde, the best charem. Gościu daje, edytuj post. Nie, myślałem jednak, że... Czekajcie, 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 bo mi trochę od, odjebało chyba w głowie. Jest teraz normalny link, Mateusz Punio. Tam do tego normalny jest link. I macie też do blika i S M S-a. P L N-ów, to będę tych zapisywał tu, którzy mi wysłali w tego. Bo tu dół prawo widzicie, kto wysłał donaty, a yy, donaty kto wysłał mi tych dwieście P L N. Yy, Luxus pięćdziesiąt P L N. Yy, Jageri piętnaście P L N. Incognito dziesięć P L N. Chmurka sto P L N. Ja pierniczę, dobra, weźcie. Weźcie, weźcie, bo chyba tutaj you drink wódka so much. Mam, mam, ale tu poprawę, to sobie później doliczę to. To przekalkuluję na dolary i ten, spokojnie. Czekajcie. Lowciem, kiwcie. Incognito dał dziesięć złotych, a nie sto? A, no wiem, wiem, dał dychę, no ale mi się poklikało, pokićkało mi się trochę. Azal napisał, God, God. Człowieku, ja robię
User joined your channel.
Tak, czternasty kanał robi hydry.
zrzutę.
Punio.
czternasty kanał.
No. Który ma P K?
Czternasty kanał, kanał Hydry robi.
Kto?
Czternasty kanał robi Hydry.
Aha, to już coś się dzieje.
Coś tam jakiś, jakiś, jakiś...
Telewizji musi czternasty kanał wrzucić.
No.
Czternasty kanał robi hydry, czyli tam. Elo, wy hydrarze?
Channel switched.
Już poza, po,
Ta!
Tam ty jesteś tak z hydry?
już pozamiatane tu jest, popadali.
Jestem. Pozamiatane jest. Dwa, kurwa. Trzy ham.
Kogo, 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 kogo?
Ten Red Skull, S D Wurf. Dobra, czekajcie, on może zaraz coś będzie robił. Zapoku, y, y, dzięki, pozdrawiam.
siedem Thompson pozdrawia i liczy na lekkie problemy emocjonalne u części mieszkańców Skandynawii dziewięć złotych i
Bicie typa. Tego z S-dur, znaczy S D,
User
pięćdziesiąt
raz, dwa,
joined your channel.
groszy.
trzy, puf. Dobra, teraz exchange. Emole w niego, raz, dwa, trzy, emol. Dobra, Stalkiś, palek, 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 Stalkiś, na trzy Z Z. Pierw go potrapować, potrapować go, Knajta nie wypuśćcie, Knajta nie wypuśćcie, Knajta nie wypuśćcie.
Masz cześć, cześć, cześć.
Na trzy S D w biegu, na trzy S D w biegu Stalkiś, okej? Macie S D-ki? Raz, dwa, trzy.
Stał w miejscu. Patrz, jak sobie od morty chłop robi na, na red H P. Stop, stop, stop. S D na trzy, stop, stop. Dawaj tu Shadow. Zabloczyłeś tam tego?
Mam, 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 mam Knighta, no.
Dobra, załaluj tą dziurę i chodź tu. Na trzy ten stalkisz liczę go, na trzy stalkisz, chodź tu Shadow.
Tylko to Knighta chcę wypuszować stąd.
Dobra, to weź go tylko zamoluj dziurę.
Ja już biegnę.
Idziesz tu? Podhaczymy to.
Ja wejdę
Idź tego psa.
Dobra, na trzy Z D. Raz, dwa, trzy.
Jest na dziurze.
Trzymać, trzymać kulę. Kurwa. Zatrapujmy go tymi beczkami.
Chodź, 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 chodź do wejścia, żeby... A dobra, ja zbloczę, czekaj. Zaraz. Chodź tu ktoś zamień się ze mną, żeby on nie wyszedł.
Dobra. Bijcie tego, bijcie tego, ja pójdę z tym, po tego Knighta.
Blocz go, blocz go, blocz go.
Dobra, mamy Knighta na górze.
Dobra, no.
Podpalcie tamtego Soulfire'em.
Dobra, jestem tu.
Dobra, mamy go full trap, mamy go full trap. Knight na trzy. Raz, dwa, trzy.
Traszujcie, traszujcie, kurwa, co wy robicie?
Dobra, lećcie dalej, trzymajcie backpack i lećcie dalej. Ja nic nie wziąłem, tylko Warhammer. Na trzy stalki.
Wychodzi, wychodzi,
A, wyszedł, normalnie.
Punio, bo to dużo uchów, chodź tu, pomóż.
Dobra, zaraz wezmę, spokojnie.
Ja to
Chuj z tym lotem, ja zaraz będę sto dwusetnym latał. Na trzy Z D. Stop, chodźcie, chodźcie, ma malutcy, malutcy, na lewo szybko, na lewo. I liczę go na trzy.
Wszystko mam.
Dobra, z chuj, z chuj z tym lotem, ty, podejdź.
Raz, dwa, trzy.
Zajdź, zajdź, zajdź.
Jakie to noby są, ty. Bochy są?
Dobra.
Dawaj Dawaj bochy.
Nie ma bochów.
Dobra, dobra. Ten buba chuligan.
Ty, ile S D ków spadło kajdaniarz? Czemu zabrałeś?
Wypierdalaj.
Ja całe wziąłem boki, wiesz?
Ja mam, ja mam, ja mam uchy, ja mam dużo uchów.
Daj mi jeden backpack uchów.
Trapkieny, full trapkieny.
Kiedy?
Z Old Schoolów y, Wind Folce sześćdziesiąt
Dawajcie, ja blokuję hienę, dawajcie, ten sto czternasty palek?
sto dwanaście level, sto dwanaście level, fuck.
Z komanderów jest, dawać go.
Fast, fast.
Jestem zaraz.
Ej, dobrze, tuk tuk, drugi parcel sobie daj, drugi parcel, albo dobra, pod, podejdź jeden skup.
Nie mam, nie mam, no
Góra, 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 biegnie na mostek, biegnie na mostek.
Na mostek, blokujcie mostek, blok the mostek, guys.
Dobra, ja jestem mostek.
Dobra, teraz tu zatrapujemy go, bo tam trapuje widz.
No już tuk tuk tu stoi, dobra, mamy go.
Dobra.
Essa!
sto dwanaście, piszcie S na czacie.
Essa!
I pushing him, go up, go up.
Patrz, patrz, on chce nas wyrolować. Ale mu się to nie uda.
Kasta wal tego kurwa, tego noba jebanego. Co blokuje, weź go zapierdol.
Co on chce zrobić?
Daj, daj, daj mu uciec, ten, daj mu niby uciec.
Ja nie mam żadnego, czaisz?
Uciekaj, mamy go.
Patrz, mamy go teraz.
Essa! Essa!
Bloczcie staka, bloczcie staka, bloczcie staka.
Pa, ten wyjdzie.
Kepasa! Nie.
Na staku, na staku we trójkę stańmy, na staku we trójkę stańmy.
Zacznij go bić z bolta, a tym
Follow, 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 wszyscy follow na niego, follow dajcie, follow, follow.
Ze staka się nie ruszajcie, na staku cały czas, tego stoimy.
Siema Punio, co robisz?
Siema, bijemy się, czekaj.
Daj mi, daj mi.
Ale czemu? Co wyście zrobili?
Co robicie?
Co on z wami robi?
Ty!
Mostek,
Zabloczcie drugi statek, bo jeżeli on drugi most...
Ej, mostek blokujcie, mostek A, weź mnie on
Ja stoję na mostku.
Ta, załaluj to.
Ej, załaluj!
Dobra, nie wiem, nie
Nie, nie wiem.
Dobra, raz, dwa, trzy. Uchtrapa mu zrobię, uchtrapa mu zrobię, zejdź tym lakim.
Zrób utrapa, zrób utrapa.
Zejdź tym lakim. Dobra, Laki zaraz do odstrzału jest, bez T S-a jest chłop.
Ty kurwo!
Dobra.
Nie.
Laki! Ciebie nie ma na T S-ie? Zaraz zabijamy tych wszystkich be, bez T S-a.
Nie stakuj, kurwa.
Boże, kurde, ludziska.
No odejdź.
Jeszcze on zaraz... Nie, ja nie mogę, mnie to boli z takimi nobami pekować, naprawdę.
No tak, No to jest szok. Dół, dół,
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dół.
Dobra, uchtrapa, teraz mu zrób uchtrapa.
No.
Nie!
Nie, no nie wierzę.
A tuk-tuk jest tutaj, czy ucieka?
Jestem kurwa na dole, Christopher Knight przyszedł, chce tu wejść.
Dobra. Ja nie, ja w ten team nie, ja, ja wiesz co, ja pobanuję.
Wbił P K.
Dobra, wbił P K.
To jest szok.
Ale czemu, co ty zrobiłeś tuk-tuk? Ty retardzie jebany!
Ja
Cały czas zejdź do mnie jeden.
Cały czas zejść, dobra, weź, kurwa, się obesrałeś człowieku paladyna setnego i sześćdziesiątego Knighta.
To się, kurwa, mnie, kurwa.
Dobra, weź, wszedł na mnie, to weź, gościu, weź, kurwa.
Nie, dobra, ja wychodzę, dobra.
Jebcie frajera.
To jest szok w ogóle.
Co to coś...
To dwunasty palek.
Nie, ja nie chcę w tym team, ja wolę zrobić sobie pięć osób niż...
Tego wariora.
Czado, jak mi skul zejdzie, to ja ich wypcham, nie?
Idę na hydry, wracam.
Dawaj, ja tam mostek zblokuję.
O, y, bo ja P Z mogę iść? Gdzie ty jesteś?
Tam on leczy, już leci.
Dobra, już mnie zapierdalają, człowieku, dobra, wyjebane mam w ten team. No to bez sensu jest pekować, naprawdę.
Brudy.
Chodźcie na drugi raz dragonów, szybko zrobicie mi defa, fast, wszyscy, bez peka macie przyjść. Już mi biją sto pięćdziesiąt levele.
Ja mam peka, ale to zgubię.
Ja mam P Z, ale że zgubię.
Faku, chodź tutaj.
A z Marchozi też, też lecą.
Boże, tuk tuk tak zjebałeś to, że...
Faku, możesz tu przyjść, chodź.
Kurwa, cały czas, zejdźcie na dół, będzie sto procent trap, to nie.
Szkoda mi ciebie.
Patrz, co te chłopy robią w ogóle tutaj, nie wiem.
Ale oni na skumie... Oni na skumie mnie pizgają, nie?
Chodźcie wszyscy, chodźcie wszyscy na skum, no to już dziesięciu ich jest.
Faku, weź ich przepychaj do mnie tutaj, na, na, skos, na skosem.
Mm, bez sensu.
T P K mi dasz. Poprzepychaj ich.
A ja ci T P K dam, to oni mnie wyłożą, nie?
No chodźcie wszyscy na ten drugi raz dragonów, gdzie wy jesteście?
Ja mam tego P Z jeszcze, nie wiem ile.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Mów kiedy.
Dobra, możesz się logać. Ja i tak padam, nie?
To masz dwadzieścia level, to wiesz.
I don't care, kurwa, zaraz skończę.
Menelo, wskacz z- na staku ze mną.
Mam piętnastkę chyba. A dobra, już.
User joined your channel.
No pcharami wszyscy do Ankrahmun teraz chodźcie.
Do Ankrahmun czy Dragi? Bo ja na Dragach
Zabi zabili cię, Punio?
Nie, nie, nie. Aha, tu, tu idzie, idzie przepuszować tak w tym.
cię bił?
W locie.
Jakie levele cię biły?
Dwusetne mnie biją.
Aha.
Dobra, już padłem.
To Dragi czy gdzie mamy iść?
Dragi, sragi, kurwa. Balenciagi, buty mam, kurwa, od starego.
He.
Dragi.
Dobra, ten frajer mówi I follow you every O T S, y, play boot, I net do get paid before. To pierdolę, człowieku, paid before jakiś brazal, co który nie ufa, to jest już śmierdzi kurwa tym.
No tak, no to weź.
Weź innego sobie weź.
I'm sure you can understand. Chuj z tym knajtem.
To innego weź jak coś, masz ten.
Zaraz kupuję innego.